Witam w prezentacji i montażu 16 numeru okrętu wojennego Bismarck od Hachette. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy silnik elewacyjny i 3 śrubki. W tym numerze został zamontowany silnik elewacyjny do pierwszej wieży. W montażu części z 16 numerów mamy zmontowane części kadłuba, część dziobową pokładu z wieżą, pojemnik na baterię, samolot i dwie katapulty.
Numer 16. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, spis treści, zdjęcie Bismarcka i informacje o wydawcy. Na trzeciej stronie mamy pokazany silnik, etap pierwszy instrukcji montażu, dalsza budowa w porcie i w doku. 1. Po wodowaniu kadłub Bismarcka został odholowany do basenu wyposażeniowego stoczni Boehn & Wurst, gdzie pozostał od lutego 1939 do czerwca 1940 roku. Między innymi zamówiono tam główną osłonę boczną pancernika, czyli pancerz burtowy. Płyty pancerne o szerokości do 320 cm ważyły łącznie ponad 4000 ton. Zaraz po uroczystości wodowania ozdobiony jeszcze kadłub Bismarcka został przyciągnięty przez holowniki i zacumowany przy nabrzeżu basenu wyposażeniowego pod znanym na całym świecie 250-tonowym żurawiem. Tam gilardy zdobiące pokład poleciały od razu za burtę, a do pracy w kadłubie przystąpiła wielka rzesza stoczniowców. Kwestia organizacyjna. Na pokłady wniesiono narzędzia i materiały oraz położono ogromne ilości kabli i węży. Już po kilku godzinach na okręcie powstał kompletny bałagan lub, jak mówią żeglarze, link. Bieg w kolejnych tygodniach i miesiącach w porcie wyposażeniowym Boehn & Wurst przebiegało instalowanie wszystkich ciężkich elementów konstrukcji okrętu, ale nawet te najcięższe były drobiazgiem dla 250-tonowego żurawia portowego. Praca rozpoczęła się w wielu miejscach równocześnie przy idealnej koordynacji. Była ona niezbędna, aby pracownicy nie przeszkadzali sobie nawzajem. Do dziś zachowało się wiele zdjęć z basenu wyposażeniowego, dokumentujących postęp prac. Zdjęcie informacji, że w stoczni Boehn & Wurst kadłub Bismarcka rozrastał się prawie codziennie. Zdjęcie z kwietnia 1939 roku pokazuje, że praca dopiero się rozpoczęła. Widać przymocowane niektóre płyty pancerne. Nad pancernikiem góruje ogromny 250-tonowy żuraw.
Mamy zdjęcie Bismarcka w porcie budowlanym w maju 1939 roku. Na śródokręciu są instalowane pierwsze płyty pancerne. Z przodu widać otwartą dziobnicę przygotowaną do montażu dziobu atlantyckiego. Rysunek przedstawiający połączenie pomiędzy górnym pokładem a poszyciem oraz położenie pancerza cytadeli przykręconego do poszycia. Schemat układu śrub pancerza pokazujący, że były one rozmieszczone gęściej przy krawędziach płyty. Mamy widok ogólny pionowej struktury pancerza burtowego. Na dole znajduje się wspornik, nad nim pas pancerny, na którym z kolei umieszczono pancerz cytadeli. Oba pancerze przylegały do drewnianego wypełnienia. Zdjęcie z późnej jesieni 1939 roku. Budowa Bismarcka jest już bardzo zaawansowana. Nadal w budowie znajduje się mostek admiralski, trójkątna konstrukcja przed kompleksem to dach jednego z dwóch hangarów lotniczych. Oga. Mamy zdjęcie portu miasta hanzeatyckiego około 1500 roku. Dzięki handlowi morskiemu Liga Miast zyskała wielkie wpływy w całej Europie Północnej, od Bergen w Norwegii po Nowgród Wielki w Rosji. Kolorowa litografia około 1909 roku. Zdjęcie trójmasztowej kawalery na morzu, wyposażonej w armaty około 1480 roku. Malowidło Lüdera Arnolda, 1900 rok. Bitwa u przylądka Matapan Impas na Morzu Śródziemnym. Mamy zdjęcie Benito Mussolini podczas II wojny światowej. Na włoskim pancerniku przemawia do uczestników udanych starć z dwoma brytyjskimi konwojami. Po lewej stronie Mussoliniego stoi Aldo Giussani, sekretarz generalnej partii faszystowskiej.
Zdjęcie Vittorio Veneto, który był jednym z najnowocześniejszych okrętów wojennych włoskiej marynarki wojennej i niekiedy okrętem flagowym floty, należał do klasy Littorio, składającej się z czterech jednostek, z których jedna nie została ukończona. Potyczki u wybrzeży Norwegii. Mamy zdjęcie widoku z ciężkiego krążownika Admirał Hipper na północy niszczyciel Glowworm. W dniu 8 kwietnia 1940 roku po próbie taranowania brytyjskiego niszczyciela stanął w płomieniach i zatonął. Zdjęcie Bluchera, który wywraca się w Oxfordzie 9 kwietnia 1940 roku. Jego zatonięcie pociągnęło za sobą śmierć setek ludzi, załogi i zaokrętowanych żołnierzy oddziałów desantowych. Zdjęcie HMS Spearfish na morzu. W kwietniu 1940 roku brytyjski okręt podwodny zaliczył trafienie torpedą Lützowa, który z trudem dotarł do portu macierzystego. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli pierwsze pudełko z elektroniką i opaska kablowa. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.